Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Przy tej polance, która ostatnio mnie oczarowała wrotyczem. Nikt go <laughs> nie zabrał, nikt go nie ściął. Czeka na mnie, jest go tutaj bardzo dużo. Troszkę udało mi się już w międzyczasie, gdzie tylko przejeżdżając znalazłam wrotycz, to sobie ususzyłam, żeby zrobić jakieś wywary, ale dzisiaj chcę się zająć czymś innym, a będzie to gnojówka z wrotyczu. Tak jak Wam wspomniałam, u mnie wrotycz, naprawdę nie jestem, tak jak mówiłam, jakimś wielkim, zagorzałym fanem zielarstwa i jestem zafiksowana na tym punkcie jakoś bardzo, ale kiedy Paweł kiedyś polecił mi wrotycz na te opuchlaki i tak dalej w ogrodzie, ja go wypróbowałam, miałam go u siebie i spróbowałam i bardzo mi się sprawdził na te małe pchełki, akurat jedzie samochód, na te pchełki, na białe pchełki te na mączlika. Boże, przejechał samochód i już od razu się wybiłam z całego rytmu, bo zostawiłam trochę drogę. Miałam w kapuście i w kalarepce właśnie nie mączniaka, tylko mączlika. Takie białe muszki, które bardzo wygryzały mi właśnie kalarepkę i dosłownie podlałam, nie opryskałam, tylko wręcz podlałam wywarem z wrotyczu i naprawdę po dwóch takich zabiegach ilość tych szkodników naprawdę zmniejszyła się znacznie. Teraz praktycznie mogłam powiedzieć, że ich nie ma, więc nie będę się zastanawiała, jak znalazłam go tutaj, a oprócz tego ma również jakieś swoje inne zastosowania, na przykład w pielęgnacji, co też wydaje mi się, że jest prawdą, bo zrobiłam sobie to połączenie z wrotyczu i glistnika i wydaje mi się, że tak jak ktoś napisał, że jest to połączenie idealne i ja też tak uważam. Biorę się za zrywanie tego wrotyczu, będę się starała jak najwięcej tej gnojówki zrobić. To, co zrobię, mam tam przygotowaną beczkę, więc wszystko Wam pokażę, jak już dojadę do domu. Najpierw muszę się wziąć za zbiory. Także widzimy się już w domu.
Tyle mi się tego udało zebrać. Nie widać tego ogromu wrotyczu, jaki tutaj jest, ale ja go sobie podzielę na trzy części. Z jednej części, takiej największej, zrobię gnojówkę, którą Wam zaraz pokażę. Tutaj sobie odwróciłam taką drugą część, z której jeszcze dalej będę suszyła sobie takie kiście. Mam już takie dwie, myślę, że połowę tego. Może jakby je zebrał do kupy, to by było tyle, co tutaj sobie zebrałam. Może jeszcze sobie tam kilka kwiatków odetnę, tak jak tutaj zrobiłam, bo z tych kwiatków ja sobie zrobię jeszcze to mazidło, które Wam pokazywałam z olejem kokosowym do smarowania twarzy i chcę spróbować taki tonik z octu jabłkowego i z wrotyczu i też do tego potrzebuję samych tych kwiatków. Powiem Wam szczerze, że może ja to jestem dziwna, <laughs> ale mnie się ten zapach wrotyczu podoba. I nawet przed chwilą zatrzymał mnie znajomy, który tam przejeżdżał, jak zbierałam ten wrotycz, a on mówi, co ty tutaj tak zbierasz? Mówi, co przejeżdżam, to mówi, to jest chyba jakieś zdrowotne, czy co to jest? Bo mówi, co przejeżdżam, to ktoś to zioło zbiera. Więc nie tylko ja się tam zaopatruję, ale inni też. Więc możliwe, że coś w tym jest, że jest super takim ziółkiem, które działa na wiele rzeczy. Tak jak Wam mówiłam, ja będę używała go tylko głównie w warzywniku i do takiego zastosowania zewnętrznego, czyli na to mazidło, które zrobiłam i uważam, że fajnie, naprawdę działa. To chcę spróbować dlatego jeszcze ten tonik. Gnojówka suszę na takie napary i myślę, że takie zastosowanie nie odważę się po prostu go pić. Ale to mówię, każdy niech tam robi, co uważa. Dobra, idziemy do beczki. Zobaczcie, ile mam tego wrotyczu. Ja nie wiem, czy on mi się zmieści do tej beczki nawet. Tu jest druga część, która będzie suszona. Zobaczymy, jeśli mi się nie zmieści do beczki. Ja mam tutaj beczkę, ona jest chyba 60-litrowa, ale nie jestem pewna. 80? <laughs> Wiktor też patrzy na mnie, że nie wie. I tutaj udało mi się wczoraj wrotycz gdzieś tam po drodze taką kępkę sobie zerwać, więc ją tutaj włożyłam od razu. Postawiłam sobie tutaj beczkę, bo miało padać. Wiadomo, że do takich gnojówek i tego typu rzeczy najlepsza jest deszczówka, ale niestety padało, ale do tej beczki mi nie napadało. Ja ją dzisiaj sobie postawię w inne miejsce, bo po prostu deszcz wisi w powietrzu. Tutaj sobie upycham resztę tego wrotyczu. Chcę, żeby ta, powiedzmy, skrzynka, ta beczka była prawie pełna. Mogłam sobie go pociąć, ale już nie będę się aż tak bawiła. Powkładam go sobie dosyć ciasno.
I jak się nie zmieści, bo też nie może być czubato, wiadomo. Jeśli chodzi o gnojówkę z wrotyczu, to ona powinna stać około 3 tygodni. Nie będę się wymądrzać, bo to wszystkie mam informacje z internetu, bo robię ją pierwszy raz. Ale to jest dla mnie takie ułatwienie, jeśli chodzi o ten napar, ponieważ ja sobie tą gnojówkę zrobię, za 3 tygodnie sobie ją odleję, włożę ją do butelek i będę ją sobie przechowywała normalnie w piwnicy przez zimę. I będzie sobie czekała. Wtedy, jeśli będzie taka potrzeba, to ja na przykład sobie rozrobię tą gnojówkę w takim dosyć mocnym stężeniu wiosną i podleję sobie na przykład przed wysadzaniem wszystkie grządki. Z tamtych sobie zrobię, zasuszę, więc będę miała też dużo materiału, żeby zrobić sobie napary. Jeszcze włożę troszkę, ale powiem Wam szczerze, że sobie zostawię trochę do suszenia jeszcze więcej, bo tu już jest bardzo dużo w tej beczce. Nie chcę też, żeby tutaj było czubato, bo uważam, że i tak jest go już tutaj tego wrotyczu dosyć dużo. Mam jeszcze jedno takie miejsce, w którym widziałam, więc jakby co, to jeszcze mogę sobie być może, bo widzę, że niektóre dopiero zaczynają kwitnąć, więc jest wszystko opóźnione. Zerwałam tylko te najładniejsze, sobie pościnałam i po prostu jak jeszcze zobaczę, że gdzieś sobie rośnie, to jeszcze myślę, że za te 3 tygodnie, jak zwolni mi się beczka, to ja sobie spokojnie jeszcze drugą taką porcję zrobię. Pokaż, Wiktor, ile tutaj tego mamy, jak możesz. I teraz zaleję sobie do pełna wodą. Tak jak mówiłam, nie mam na ten moment deszczówki. Zobaczymy, czy deszcz będzie padał, czy nie. Jak nie będzie się zapowiadało na deszcz, to niestety będę musiała zalać normalną wodą. To, co mamy tutaj, to sobie zasuszę i tamto jeszcze zrobię sobie właśnie te mazidła, a zwłaszcza ten tonik, bo jego jestem najbardziej ciekawa. Jedno źdźbło zostało, tu się nic nie może zmarnować. No, powiedzmy, że prawie gotowe. Idę to zalewać wodą. Napiszcie mi, kochani, jak wy robicie sobie wrotycz, czy tylko suszycie, czy robicie również gnojówki, czy może jakieś inne jeszcze rzeczy. Ja jestem bardzo ciekawa, lubię sobie poeksperymentować z takimi rzeczami, więc czekam na wasze opinie, komentarze, co tam robicie. Idę zalewać wodą. Dzięki i do kolejnego.